Zakład karny w Barczewie miał swoją reputację. Nie był największy ani najcięższy, ale każdy, kto tu trafiał, wiedział jedno: tu nie rządziła administracja. Tu rządziły reguły, które pisali ci, którzy mieli siłę i przeszłość. A kiedy nowy trafiał do celi, pierwszym, co musiał zrobić, było uklęknięcie. Nie jako symbol pokory, jako rytuał upokorzenia. Dawid Czarny nie wyglądał jak ktoś, kto zna życie ulicy. Gładko ogolony, z ciemnymi oczami i twarzą bez emocji, bardziej przypominał urzędnika niż kryminalistę. Trafił do więzienia wiosną, skazany za udział w napadzie z bronią w ręku. Żadnych wcześniejszych wyroków, żadnych powiązań z gangami. Oficjalnie, taki grzeczny chłopaczek, mruknął Wicek, najstarszy w celi, będzie z niego dobry piesek do sprzątania. Od pierwszego dnia Dawid był traktowany jak podnóżek. Musiał czyścić celę, prać bieliznę, a przede wszystkim klęczeć. Zmuszali go do tego niemal codziennie. Przed jedzeniem, po wieczornym apelu, czasem bez powodu. Na oczach innych. Wicek i jego ludzie śmiali się za każdym razem, gdy Dawid schylał głowę i opierał ręce na kolanach. Prawie jakby się modlił, mówił jeden z nich, może się boi piekła, ale Dawid milczał. Zawsze nie odpowiadał, nie protestował. Patrzył tylko przed siebie, jakby gdzieś w oddali widział coś więcej niż beton i kratę. Nikt nie wiedział, kim naprawdę był. Nie miał odwiedzin, nie pisał listów, nie mówił o przeszłości. Dla wszystkich był nikim, kolejnym numerem na spisie osadzonych. Ale pod koszulką nosił coś, czego nie zauważył nikt. Jeszcze pewnej nocy Dawid został brutalnie obudzony. Dwóch z ludzi Łykę wyrzuciło go z pryczy i popchnęło na kolana przy kiblu. Modlitwa, Dawidek. Czas na modlitwę, zaśmiał się Wicek. Może dziś nie spadnie ci z nosa krew. Dawid ukląkł. Nie z oporu, z wyboru. Wiedział, że ta noc będzie ostatnią, w której będą traktować go jak psa. Następnego dnia na spacerze Dawid usiadł sam. Obserwował resztę z dystansu. Wicek nadal dominował, śmiejąc się z młodszych, rozdając batony i przekupując strażników informacjami. Ale wtedy podszedł do niego Boruta, więzień, który od miesięcy milczał, starając się nie wychylać. Ty, skąd masz to nazwisko? Jakie? Czarny kropka to nie przypadek, prawda? Dawid spojrzał mu w oczy. Nie. Boruta zbladł. Mój ojciec kiedyś pracował w Trójmieście. Słyszał o kimś takim. Mówił, że to nie człowiek, to cień. Dawid nie odpowiedział, ale Boruta już wiedział. I nie powiedział nikomu, bo nie trzeba było. Wieczorem Wicek postanowił rozstrzygnąć problem nowego. Zmusił go znów do uklęknięcia. Tym razem przy stole.
Na oczach całego skrzydła. Powiedz proszę, królu, szydził, może dostaniesz nawet kawałek chleba. A może i skórkę. Śmiech. Szum głosów. Strażnik, który odwraca wzrok. I wtedy Dawid zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Powoli podniósł dłoń. Zdjął rękawiczkę, którą zwykle nosił na lewej ręce. A potem zacisnął pięść i podniósł ją do góry, by wszyscy widzieli. Na jego palcu błyszczał srebrny sygnet, stary, porysowany, z wygrawerowanym herbem, korona, dwa wilki i miecz. Znak mafii z Pomorza. Znak klanu Czarnego. Wicek zamilkł. Jeden z jego ludzi cofnął się. To chyba jakiś żart, wybełkotał. Nie kropta, to przeszłość, powiedział Dawid, która wróciła po was. Nastąpiła cisza. Nie śmiech, nie krzyk, po prostu cisza. Bo więźniowie z Barczewa wiedzieli, co znaczy ten sygnet. I wiedzieli, że jeśli jest prawdziwy, to już nigdy nie każą mu klękać. Po tamtej nocy nic nie było już takie samo. Wicek nie wyszedł z celi przez 2 dni. Leżał na pryczy, wpatrzony w sufit, nie reagując nawet na prowokacje współwięźniów. Ludzie, którzy jeszcze wczoraj śmiali się z Dawida, dziś patrzyli na niego z lękiem i ostrożnością. Bo sygnet był prawdziwy. Ci, którzy znali znaki, nie mieli wątpliwości. Herb przedstawiał koronę północy, symbol klanu mafijnego, który przed laty rządził Trójmiastem żelazną ręką. Oficjalnie klan został rozbity. Większość zginęła w celi egzekucji i zasłon dymnych. Reszta zniknęła. Ale nie Dawid. Dawid przetrwał. To niemożliwe, mruczał Krystek, młody więzień z drugiego skrzydła. Mówili, że wszyscy czarni nie żyją, a może właśnie dlatego on tu jest, odpowiedział Boruta, który od tej nocy zaczął siedzieć blisko Dawida, choć nigdy się do niego nie odzywał. Myślisz, że wrócił po coś? Boruta nie odpowiedział, ale wszyscy czuli, że obecność Dawida to nie przypadek. To nie był zwykły więzień. To był ktoś, kto czekał na odpowiedni moment. Na kogoś. Trzeciego dnia od incydentu przy stole Dawid poprosił o dostęp do biblioteki. Strażnik, który dotąd traktował go z wyższością, skinął głową bez słowa i odprowadził go osobiście. Pod celą więźniowie rozstąpili się, przepuszczając go jak starego bossa. W bibliotece Dawid nie sięgnął po książki. Otworzył szufladę ze starymi gazetami i wyjął tę z roku 2002. Rok, w którym zginął jego ojciec. Rok, w którym Czarny Klan miał zostać zlikwidowany.
Znał te tytuły na pamięć. Masakra w porcie w Gdyni, 11 ciał znalezionych pod nabrzeżem, tajemnicza śmierć prokuratora, który badał półświatek Pomorza, zaginięcie syna bossa. Ciało nigdy nie odnalezione, ostatni nagłówek dotyczył właśnie jego. Zaginięcie syna bossa. On był tym synem. Dzieckiem mafii, które miało zginąć, a zamiast tego zniknęło i wyrosło w cieniu. Wieczorem, przy kolacji, Dawid usiadł sam przy stole łykę. Nikt nie protestował. Nawet sam Wicek. Gdy spojrzeli sobie w oczy, Dawid powiedział cicho: Znasz kogoś o nazwisku Sawicki? Wicek zamrugał, zaskoczony. Czemu pytasz? Bo słyszałem, że to on sprzedał mojego ojca. Wicek zbladł. Tego nazwiska nie wypowiadało się w tym miejscu bez konsekwencji. Sawicki nie żyje. Wiem, kropka, ale miał syna. Wicek przełknął ślinę. Kamil jest na skrzydle, przeniesiony 3 tygodnie temu z Włocławka. Dawid skinął głową. Dziękuję. Nie zapytał o nic więcej. Nie musiał. Informacja była potwierdzona. Kamil Sawicki był młodym recydywistą. Drobny dealer, syn człowieka, który 20 lat wcześniej wydał rodzinę Czarnego służbom specjalnym, licząc na bezkarność. Ojciec zginął w wypadku samochodowym miesiąc po akcji, ale krążyły plotki, że to nie był zwykły wypadek. Kamil nie wiedział, kim był Dawid. Jeszcze nie, ale Dawid już wiedział wszystko. I nie planował zemsty. Planował coś znacznie gorszego – ujawnienie prawdy. Nazajutrz Dawid zostawił liścik w celi Boruty. Był to adres. Tylko adres. Zadzwoń tam po wyjściu. Hasło: herb. Boruta nie wiedział, co myśleć, ale posłuchał. Dawid ufał mu, a to oznaczało, że miał jakąś rolę do odegrania. W sobotę Kamil Sawicki trafił na spacerniak razem z grupą z innych skrzydeł. Gdy zobaczył, że wśród nich jest Dawid, parsknął śmiechem. Tatyn, co klękał przy kiblu, zawołał: A teraz co? Zgubiłeś szczotkę. Ale nikt się nie śmiał. Zamknij się, Kamil, powiedział któryś z więźniów. Nie masz pojęcia, z kim rozmawiasz. Sawicki zamarł. Spojrzał na Dawida z ukosa. Kim ty jesteś? Dawid sunął rękawiczkę i pokazał sygnet. Tym, na kogo czekają twoje duchy. Kamil cofnął się. To niemożliwe. Dawid podszedł bliżej, nachylił się i wyszeptał. Twój ojciec nie zginął przypadkiem. A ty jesteś ostatnim elementem układanki. Co chcesz zrobić? Nic, kropka, reszta już się dzieje. Tego samego dnia prokuratura wojskowa w Gdańsku otrzymała anonimowy list z wewnętrznego archiwum. Zawierał kopię dowodów z 2002 roku, dowodów, które zniknęły z akt. Na końcu był symbol. Nie podpis. Symbol wilka między korny.
Więzienie w Barczewie powoli zaczynało się zmieniać. Wicek oddał kontrolę nad celą bez słowa. Inni liderzy przestali mieszać się w sprawy Dawida, bo wiedzieli jedno: nie da się zniszczyć kogoś, kto już został spalony przez przeszłość. Dawid siedział na pryczy, z rękami złożonymi jak do modlitwy. Ale nie modlił się. W jego oczach nie było już gniewu. Była tylko cisza, ta sama, którą znał od dzieciństwa. Cisza po strzałach, cisza po krzykach, cisza po zdradzie. Bo historia Dawida nie zaczęła się w więzieniu, ani nawet w Gdyni. Zaczęła się w chwili, gdy jako ośmioletni chłopiec wszedł do magazynu portowego i zobaczył, jak jego ojciec trzyma pistolet przy skroni swojego najbliższego przyjaciela. Ojciec Dawida, Tomasz Czarny, był legendą półświatka. Szef pomorskiej grupy przestępczej, człowiek, który w latach 90. wprowadził mafię do świata legalnych interesów. Miał ludzi wszędzie, w urzędach, policji, sądach, ale miał też zasady. Jedną z nich było: nigdy nie zdradzaj krwi. A jednak ktoś to zrobił. Sawicki, przyjaciel, doradca, ojciec Kamila. Dawid był wtedy zbyt młody, by zrozumieć szczegóły, ale widział wszystko. Widział strach, widział pęknięcie w oczach ojca i widział, jak pociąga za spust. Nie do Sawickiego, do siebie. Ojciec Dawida zginął tamtej nocy. Sawicki przeżył, ranny, ale żywy. A chłopiec uciekł, zniknął. Przez kolejne lata był ukrywany przez rodzinę z Mazur. Nosił inne nazwisko. Uczył się, żył cicho, nienagannie. Ale nocami śnił o ogniu, o krwi, o sygnetach i zdradzie. A w wieku 16 lat wrócił do Trójmiasta. Tam znalazł skarbiec ojca. Nie sejf, ale pokój w starym warsztacie, pełen dokumentów, nagrań, akt. W środku sygnet. Sygnet z herbem. Dawid zabrał go i założył. Nie jako pamiątkę, jako przypomnienie, że przeszłość nie ginie. Z czasem nauczył się języka ulicy. Nie był brutalem, ale znał psychologię. Wchodził tam, gdzie inni bali się spojrzeć. Pracował jako cień, człowiek od zbierania informacji. Nikt nie znał jego imienia. Nikt nie wiedział, kim był, ale wszyscy słyszeli o człowieku z sygnetem. Aż pewnego dnia trafił na ślad Kamila. Syn Sawickiego prowadził małą siatkę dealerów na południu Polski. Żył w przekonaniu, że jego ojciec był ofiarą mafii. Nie znał prawdy. Dawid śledził go przez rok. Obserwował, słuchał i kiedy był gotów, postanowił się ujawnić. Ale coś poszło nie tak. Napad w Krakowie, w który wmieszano Dawida, był pułapką. Kamil wiedział, że ktoś na niego poluje. Wynajął ludzi, którzy mieli zatrzymać cień.
Dawid został osaczony, pobity i wrzucony do bagażnika. Gdy odzyskał przytomność, leżał obok torby z pieniędzmi, bronią i fałszywymi dokumentami. Policja była na miejscu 2 minuty później. Proces był szybki. Brak alibi, dowody jednoznaczne. Nikt nie drążył głębiej. Dawid został skazany na 5 lat. Ale to nie była porażka. To był plan. Dlaczego nie powiedziałeś prawdy? Zapytał Boruta pewnego wieczoru, siedząc z nim w celi. Bo prawda tu nie działa, odpowiedział Dawid. Musiałem wejść od środka. Pouką. Dawid podniósł wzrok. Bo tam, gdzie kończy się sąd, zaczyna się rozliczenie. W skrzydle F Kamil Sawicki zaczął się izolować. Nie odbierał jedzenia, nie wychodził na spacery. Jego współwięźniowie mówili o tym, że słyszą, jak płacze nocami. Jeden z nich twierdził, że Kamil otrzymał list bez nadawcy. W środku znajdowało się tylko zdjęcie. Zdjęcie z 2002 roku. Port w Gdyni. Ciała na nabrzeżu. A w tle ośmioletni chłopiec, skulony w cieniu kontenera, z oczami szeroko otwartymi. Ten chłopiec był Dawid. A list zawierał jeszcze jedno zdanie. Zrobiłeś z niego sierotę. Teraz on zrobi z ciebie historię. Następnego dnia Kamil próbował popełnić samobójstwo. Nie udało się. Strażnicy uratowali go w ostatniej chwili. Trafił do izolatki psychiatrycznej. El biologia z jej poznał. Plotki się rozeszły. Każdy w zakładzie karnym wiedział, kim jest Dawid Czarny. A on już nie musiał nic mówić, bo czas rozliczeń dopiero się zaczynał. Od momentu, gdzie Kamil Sawicki trafił do izolatki psychiatrycznej, w więzieniu Barczewo zapanowała nowa hierarchia. Nieogłoszona oficjalnie, nie wpisana do żadnego rejestru, ale widoczna w każdym spojrzeniu, w każdej zmianie tonu, w tym, to kogo przypuszczał w łaźni i kto jadł pierwszy. Dawid nie musiał nic mówić. Wystarczył sygnet i historia, która zaczęła żyć własnym życiem. Niektórym więźniom opowiadano, że Dawid był ostatnim synem mafii, który przeżył spalenie całej rodziny. Inni szeptali, że był wyszkolonym zabójcą, który sam zorganizował swoją odsiadkę, by dostać się do celu. A jeszcze inni wierzyli, że on sam jest celem. Wicek, niegdyś niekwestionowany lider, zaczął siwieć w oczach. Siedział cicho, jadł osobno. Jego dawni ludzie przeszli pod skrzydła Dawida, choć on sam nigdy o to nie prosił. Bo Dawid nie chciał być królem. Chciał dokończyć rachunek. Boruta, który wciąż towarzyszył mu w celi, coraz częściej obserwował, jak Dawid rysuje w zeszycie. Kołtoł? Zapytał pewnego wieczoru. Plan, odpowiedział krótko Dawid. Ucieczki, nie kropka przebudowy. Boruta zmarszczył brwi. Przebudowy czego? Dawid odłożył długopis.
Spojrzał prosto w oczy swojego współwięźnia. Systemu. Kropka tego, co zostało po naszych ojcach. Bo ja nie chcę już zemsty. Ja chcę zmiany. Kilka dni później Dawid poprosił o spotkanie z naczelnikiem. Strażnik zdębiał, ale przekazał wiadomość. Spotkanie odbyło się bez obecności kamer, w małym gabinecie na końcu korytarza administracyjnego. Panie Czarny, zaczął naczelnik, nerwowo bawiąc się długopisem. Wiem, że wśród więźniów jest pan szanowany, ale nie wiem, czego pan ode mnie oczekuje. Prawdy, odpowiedział Dawid. I końca milczenia. Położył na biurku teczkę. W środku były kopie listów, notatek i zdjęć z jego prywatnego archiwum. Dowody, że klan Sawickich współpracował nie tylko z mafią, ale i ze skorumpowanymi funkcjonariuszami przez dekady. Nazwiska, daty, przelewy. Jak pan to zdobył? Spytał naczelnik z niedowierzaniem. Mój ojciec wiedział, że go zdradzą. Zebrał wszystko. Ja tylko dokończyłem, dołączę go teraz, bo ten system już gnije. A ja nie jestem już dzieckiem, które się chowa. Chcę, żeby Barczewo było początkiem. Początkiem czego? Dawid nachylił się. Prawdy. Kropka i nowego układu. Po spotkaniu plotki rozeszły się błyskawicznie. Niektórzy więźniowie szeptali, że Dawid sprzedał wszystkich i będzie królem na wolności. Inni twierdzili, że szykuje zamach na wyższe struktury. Tylko Boruta znał prawdę. Dawid nie działał dla siebie. On był symbolem. W tym samym czasie w Gdańsku dziennikarka śledcza otrzymała tajemniczą przesyłkę bez nadawcy. Zawierała sygnet, identyczny jak ten noszony przez Dawida, oraz notatkę. Jeden przetrwał. Jeden wrócił. Tego samego dnia rozpoczęło się nowe śledztwo w sprawie morderstw z lat 2002 roku, 2003 roku. Archiwa zostały otwarte. Dziennikarze zaczęli drążyć sprawę klanu Czarnego. Dawid znów stał się nazwiskiem, ale tym razem nie w kronice kryminalnej. W raportach o korupcji, zdradzie i odbudowie. Tymczasem w Barczewie Dawid po raz pierwszy od miesięcy poprosił o telefon. Zadzwonił pod numer, który znał tylko on. Po drugiej stronie odezwał się stary głos. Mówiłem, że to nie koniec. Wiem, odpowiedział Dawid. Ale to będzie nowy początek. Czekamy. Dawid się uśmiechnął i odłożył słuchawkę. Boruta, który czekał na korytarzu, zapytał go cicho. Do kogo dzwoniłeś? Dawid odpowiedział bez emocji. Do tych, którzy przetrwali. I chcą odbudować. Mafii? Dawid spojrzał na niego z półuśmiechem.
Nie kropka rodzinę. W Barczewie nastał nowy porządek. Nie ten krwawy, oparty na strachu, ale cichy, kontrolowany. Dawid stał się kimś w rodzaju cienia za plecami władzy. I choć nigdy nie wydał rozkazu, jego słowa znaczyły więcej niż regulaminy. I nikt już nigdy nie kazał mu klękać. Na jego prycie leżał zeszyt. Na okładce wypalony znak, herb sygnetu, a pod nim tylko jedno słowo – dokończyć. Bo była jeszcze jedna sprawa. Jeden człowiek i jeden ruch, który musiał być wykonany. Minęło dokładnie 835 dni, od kiedy Dawid Czarny przekroczył bramę zakładu karnego w Barczewie. Szedł po tych samych schodach, którymi wszedł, ale tym razem nikt nie popychał go od tyłu. Nikt nie kazał mu klękać. Nikt nie śmiał się. Strażnik, ten sam, który kiedyś wylał mu zupę na kolana w stołówce, teraz podał mu dokument i cicho powiedział: Powodzenia, panie Czarny. Dawid skinął głową. Nie potrzebował słów. Na zewnątrz czekała cisza. Nie było nikogo. Żadnego odbierającego krewniaka, żadnego samochodu, żadnego powitania. Ale to mu pasowało, bo on nie wracał do świata. On wracał do przeszłości, by ją zakończyć. W ciągu kolejnych dni odwiedził trzy miasta. Gdynię, gdzie leżało gruzowisko starego portu, teraz betonowa pustynia z tablicą, teren zamknięty. Wrocław, gdzie w archiwum policyjnym złożył oficjalne zawiadomienie o przestępstwach z roku 2002, opierając się na dokumentach sejfu ojca. I na końcu Berlin, bo tam był ostatni człowiek, który widział jego ojca żywego. I jedyny, który wiedział, kto tak naprawdę pociągnął za spust w Gdyni. Jego nazwisko Leopold Wilczek, były oficer wywiadu. Człowiek, który po upadku komuny przeszedł do świata przestępczego, gdzie służył jako tłumacz między mafią a rządem. Znał sekrety wszystkich, a potem zniknął. Według dokumentów zginął w 2003 roku w wypadku samochodowym. Ale Dawid wiedział lepiej. Wiedział, że Lupoł żyje. Ukryty pod fałszywym nazwiskiem w luksusowej dzielnicy Charlottenburga. To nie był już człowiek młody, ale wciąż niebezpieczny. I wciąż winny. Dawid stanął przed kamienicą, gdzie mieszkał Lupoł. W ręku miał małą skrzynkę wykonaną z czarnego drewna. W środku sygnet. Drugi egzemplarz. Ten, który ojciec trzymał w sejfie. Na klatce schodowej unosił się zapach starych dywanów i kadzideł. Dawid wszedł bez słowa. Trzecie piętro. Drzwi z numerem 308.
Zapukał raz. Po chwili usłyszał kroki. Drzwi otworzyły się powoli. Za nimi stał starzec o przenikliwych oczach, z laską i cienką blizną pod okiem. Dawid, powiedział cicho, czekałem. I żyjesz. Jeszcze. Wpuścił go do środka. Pokój był ascetyczny, niemal pusty. Stare fotele, lampa, regał pełen książek o taktyce wojennej. Lupoł usiadł i wskazał miejsce naprzeciwko. Wiedziałeś, że przyjdę? Nie kropka, ale wiedziałem, że nie zginiesz w Barczewie. Masz we krwi to, co miał twój ojciec. Nie jestem jak on. Lupoł skinął głową. Nie kropka, ty jesteś czymś więcej. Jesteś konsekwencją. Rozmawiali godzinę. O wszystkim. O zdradzie Sawickiego. O prawdziwej roli Lupoł w upadku rodziny Czarnego. O tym, jak struktury mafijne zostały przejęte przez ludzi z mundurami. Lupoł nie próbował się bronić. Mówił prawdę, bo wiedział, że to nie proces. To konfesja przed wyrokiem. W pewnym momencie Dawid wyjął skrzynkę i postawił ją na stole. To był sygnet mojego ojca. Lupoł uniósł brew. A co mam z nim zrobić? Zabierzesz go ze sobą, gdy odejdziesz. Lupoł zrozumiał. I po raz pierwszy drgnęła mu ręka. Nie bój się, że cię za to dorwą. Nie ma już komu. A ci, co zostali, czeka spokoju. Nie wojny. Lupoł sięgnął po sygnet, włożył go na palec i powiedział. Zatem skończmy to, Dawidzie. Ale Dawid nie wyjął broni. Zamiast tego wyjął dyktafon. Wszystko, co powiedziałeś, zostało nagrane. A kopia znajduje się już w rękach ludzi, którzy nie mają nic do stracenia. Lupoł nie był zaskoczony. Tylko się uśmiechnął. Sprytny kropta, twój ojciec był za miękki. Ty jesteś doskonały. Nie jestem doskonały. Jestem ostatni. Wstał i wyszedł. Za nim drzwi zamknęły się cicho. Dawid nie usłyszał już nigdy o Lupoł. Ale kilka dni później media niemieckie doniosły o ciało znalezionym w apartamencie w Berlinie. Samobójstwo. Brak śladów włamania. Na stole sygnet i list. To był mój róż. Teraz jego kolej. Dawid wrócił do Polski. Tym razem nie ukrywał się. Zamieszkał na Mazurach, w drewnianym domu odziedziczonym po dalekim wujku. Pisał książkę. Nie pod własnym nazwiskiem, ale w niej zawarł wszystko: nazwiska, układy, zdrady. Nie jako zemstę, jako ostrzeżenie. Pewnego dnia na jego podwórko przyjechał stary samochód. Wysiadł z niego Boruta, dawny współwięzień. Mówią, że jesteś legendą, zażartował. Ej, ty tu sadzisz pomidory, bo ziemia nie zdradza, odpowiedział Dawid. I co teraz? Dawid spojrzał na horyzont. Teraz! Buduję od nowa. Boruta usiadł obok niego. Przez długi czas siedzieli w ciszy. Wreszcie Dawid wstał, wyjął z kieszeni nowy sygnet. Nie miał herbu, nie miał korony. Był gładki, pusty. Ten jest dla mnie, powiedział.
Symbol tego, kim nie chce już być. I wrzucił stary sygnet do ognia. Ogień zawył, a historia dobiegła końca.